Drodzy dzieci, mam pilną i ważną wiadomość, którą chcę się z wami podzielić. Wiem, że wielu z was zmaga się z wyzwaniami w swoim życiu i szuka przewodnictwa oraz pocieszenia. Dlatego przygotowałem specjalną serię modlitw, które mogą nie tylko wzmocnić wasze rodziny, ale także ocalić je w chwilach kryzysu. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak potężne mogą być ostrzeżenia dane w porę? A co jeśli powiedziałbym wam, że oglądając te modlitwy do końca, odkryjecie boskie sekrety, by chronić, jednoczyć i wzmacniać swoją rodzinę jak nigdy wcześniej? Dziś więcej niż kiedykolwiek istotne jest, byśmy zachowali jedność i wiarę, troszcząc się o siebie nawzajem z miłością i szacunkiem. Zapraszam wszystkich do oglądania poszczególnych części tego wideo i wspólnego praktykowania nauk, które dzielę. Mam też specjalną niespodziankę dla tych, którzy dotrą do końca filmu, coś co przyniesie jeszcze więcej światła i nadziei do waszego życia i domów. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, polubić tego wideo i podzielić się nim z każdym, kogo znacie. Jest kluczowe, aby ta wiadomość dotarła do jak największej liczby osób, aby więcej rodzin mogło zostać dotkniętych tymi słowami wiary i miłości. Zostawcie swoje komentarze poniżej, dzieląc się tym, jak te modlitwy pomagają wam i waszym rodzinom rosnąć razem w duchu i prawdzie. Dlatego zapraszam wszystkich do podjęcia tego kroku wiary z nami, zanurzając się w głąb duchowości rodzinnej i odkrywając razem, jak stawić czoła wyzwaniom życia z odwagą i nadzieją. Dzieci, przychodzę do was dzisiaj, aby porozmawiać o czymś, co leży u podstaw życia, które dla każdego z was zaplanowałem – jedności rodzinnej. Od początku, kiedy stworzyłem mężczyznę i kobietę, wiedziałem, że rodzina będzie fundamentem silnej i pełnej miłości społeczności. To w łonie rodziny uczycie się kochać, dbać i chronić siebie nawzajem. Nowoczesne życie, ze wszystkimi jego wymaganiami i presją, czasami może sprawić, że zapomnicie, co naprawdę jest ważne. Godziny pracy, zobowiązania, urządzenia elektroniczne, które pochłaniają tyle waszego czasu, wszystko to może oddalać was od siebie nawzajem w ramach własnych domów. Ale zapewniam was, wzmacnianie więzi rodzinnych jest kluczowe dla duchowego, emocjonalnego i fizycznego zdrowia wszystkich. Pamiętajcie, że każda chwila spędzona razem jest cenna. Czy to podczas posiłku, czy w chwili wypoczynku, czy nawet w chwilach wyzwania jestem z wami, zachęcając was, abyście byli zjednoczeni i wspierali się nawzajem. Każdy gest czułości, każde słowo wsparcia, każdy uścisk, wszystko to buduje dom umocniony przeciw trudnościom życia. Nie pozwólcie, aby drobne spory i codzienne nieporozumienia podważały miłość, która między wami istnieje.
Uczcie się szybko przebaczać i dążyć do pojednania. Powinno to być bezcenną wartością w waszych domach. Przebaczenie to potężna siła, która odbudowuje zerwane mosty i przywraca pokój w sercach. Módlcie się razem, moje dzieci. Wspólna modlitwa w rodzinie to solidny fundament dla domu. Kiedy łączycie się w modlitwie, nie tylko wzmacniacie swoją indywidualną wiarę, ale również wiarę waszej rodziny. Wspólna modlitwa wnosi pokój, który może chronić wasze serca i umysły w trudnościach. Uczcie swoje dzieci od najmłodszych lat o miłości i miłosierdziu. Pokażcie im poprzez wasze własne działania, jak żyć życiem, które odzwierciedla wartości, które są dla was drogie. Bądźcie dla nich wzorem dobroci, cierpliwości i hojności. Edukacja, którą oferujecie w domu, przygotowuje wasze dzieci nie tylko do stawienia czoła światu, ale także do jego poprawy. I w czasach kryzysu, gdy wydaje się, że wszystko wokół was się rozpada, trzymajcie się jeszcze mocniej jedności waszej rodziny. Pamiętajcie, że razem macie ogromną siłę. Z miłością, wiarą i nadzieją nie ma burzy, której nie możecie razem stawić czoła. Moje drogie dzieci, cenicie i troszczcie się o swoje rodziny. Bądźcie obecni, bądźcie uważni i przede wszystkim bądźcie pełni miłości. Rodzina, którą dziś pielęgnujecie, będzie dziedzictwem miłości, które pozostawicie światu. Drogie dzieci, chciałbym porozmawiać z wami o mocy słów w waszych domach. Słowa mają zdolność do leczenia lub ranienia, budowania lub niszczenia. Dlatego tak ważne jest, abyście uważnie wybierali to, co do siebie mówicie, szczególnie w najbardziej intymnych momentach w domu. Pamiętajcie, każde wypowiedziane słowo niesie energię. Może wpłynąć na serce i umysł słuchacza. Gdy mówicie z miłością, delikatnością i szacunkiem, tworzycie bezpieczne i zaufane środowisko. Z drugiej strony surowe słowa lub nieprzemyślane myśli mogą spowodować głębokie rany, które często są trudniejsze do uleczenia niż jakiekolwiek fizyczne urazy. Zachęcam każdego z Was do praktykowania cierpliwości i rozwagi. Zanim coś powiecie, zastanówcie się, czy to, co zamierzacie powiedzieć, naprawdę odzwierciedla miłość, którą czujecie. Zapytajcie siebie, czy wasze słowa przyczynią się do dobrego samopoczucia i szczęścia osób, które kochacie. Nie pozwólcie, by pośpiech czy stres dnia codziennego sprawiły, że zapomnicie o znaczeniu troskliwej i pełnej miłości komunikacji. Zapraszam was także, byście byli uważnymi słuchaczami. Często sam akt uważnego słuchania może przynieść komfort i spokój niespokojnemu sercu. Wykazujcie zainteresowanie i troskę, nie tylko odpowiedziami, ale także spokojną i zrozumiałą obecnością. Dom powinien być bezpieczną przystanią, miejscem, gdzie każdy członek rodziny czuje się wysłuchany, doceniony i kochany. Sprawdźcie, by wasze domy stały się przykładem tego, jak słowa mogą być używane do wzmacniania więzi rodzinnych, do zachęcania i budowania siebie nawzajem.
Włączcie do swojej codziennej rutyny chwilę na dzielenie się swoimi doświadczeniami, uczuciami i marzeniami. Takie chwile dzielenia się zwiększają wzajemne zrozumienie i wzmacniają relacje. Świętujcie osiągnięcia każdego z was, duże i małe, i wspierajcie się nawzajem w wyzwaniach. Proszę, nigdy nie lekceważcie mocy łagodnych i zachęcających słów. Przemyślane słowo w odpowiednim czasie może być znakiem nadziei, którego wasi bliscy potrzebują, by iść do przodu. Niech wasze słowa zawsze odzwierciedlają miłość, którą do każdego z was żywię. Ukochane dzieci, chcę wam również powiedzieć o cenniejszym zasobie czasie, zwłaszcza czasie, który poświęcacie sobie nawzajem w rodzinie. Czas jest darem, który raz dany, nigdy nie może być odzyskany i dlatego każda chwila, którą razem spędzacie, jest tak cenna. W świecie, który nieustannie was goni i wywiera na was presję, by skupiać uwagę w nieskończonych kierunkach, proszę was, byście świadomie wybierali priorytetowy czas na bycie z tymi, których kochacie. Nie tylko czas, ale jakościowy czas, gdzie jesteście prawdziwie obecni, bez rozpraszaczy takich jak telefony, telewizory czy inne technologie, które często izolują was, nawet gdy jesteście razem. Pielęgnowanie jakościowego czasu w rodzinie oznacza tworzenie momentów na bycie razem, dzielenie się doświadczeniami, nauką i przede wszystkim miłością. Czy to podczas wspólnych posiłków, spacerów na świeżym powietrzu, czy po prostu siedzenia i rozmowy o dniu. Te momenty są kluczowe dla wzmacniania waszych więzi oraz zapewnienia poczucia przynależności i bezpieczeństwa dla wszystkich. Zachęcam każdego z was, by być świadomym planowania takich chwil. Mogą to być małe tradycje, jak wieczory z grami planszowymi w piątek, niedzielne spacery czy projekty rękodzieła z udziałem całej rodziny. Ważne jest, by każdy czuł, że jego obecność jest ceniona i że jest autentyczny wysiłek, by być razem. Ponadto jakościowy czas obejmuje również bycie dla siebie w momentach potrzeby. Bycie dostępnym w trudnych czasach jest tak samo ważne jak w chwilach radości. Oferujcie ramię do płaczu, otwarte ucho do słuchania i uścisk do pocieszenia. Pokazujcie, że niezależnie od tego, co się wydarzy, wspieracie się i chronicie wzajemnie. Czas, który poświęcacie sobie nawzajem, to również czas nauki i nauczania. Rodzice, uczcie swoje dzieci z miłością i cierpliwością, poświęcając czas na prowadzenie i edukowanie. Dzieci, uczcie się szanować i doceniać czas, który rodzice i inni członkowie rodziny poświęcają wam. Razem rośnijcie w mądrości i zrozumieniu. Nie pozwólcie zajęciom czy rozproszeniom przeszkodzić wam w patrzeniu sobie w oczy i naprawdę widzieć, kim jesteście i co możecie stworzyć razem. Pamiętajcie, to jakość czasu, który razem spędzacie, zbuduje wspomnienia, które będą cenić przez resztę waszego życia.
Moi drodzy dzieci, w tym momencie chcę porozmawiać z wami o potężnym narzędziu ochrony i jedności – rodzinnej modlitwie. Modlitwa to moment wspólnoty ze mną, gdzie możecie podzielić się waszymi radościami, obawami, marzeniami i zmartwieniami. Co więcej, kiedy modlicie się razem jako rodzina, wzmacniacie więzi między sobą i tworzycie duchową zaporę, która chroni każdego z was. Gdy zbieracie się do modlitwy, każdy podniesiony głos, każda spleciona dłoń wzmacnia rodzinę jako całość. W świecie pełnym niepewności i wyzwań zbiorowa modlitwa jest bezpieczną przystanią, miejscem pokoju i siły. Uczę was, że poprzez modlitwę możecie szukać mojego przewodnictwa i mojego pokoju i zapewniam was, że zawsze słucham. Modląc się, proście o mądrość, aby prowadzić siebie nawzajem na ścieżkach życia. Proście o siłę, by stawić czoła przeciwnościom losu i odwagę, by trwać przy waszych wartościach i przekonaniach. Rodzinna modlitwa nie jest tylko o proszeniu, to także o dziękowaniu. Dziękujcie za otrzymane błogosławieństwa, za miłość, którą dzielicie i za życie, które razem budujecie. Zachęcam was, by modlitwa stała się regularnym zwyczajem w waszych domach. Znajdźcie moment dnia, kiedy możecie się zebrać bez pośpiechu, by porozmawiać ze mną. Może to być rano, żeby rozpocząć dzień pod moją opieką lub wieczorem, zastanawiając się nad lekcjami i błogosławieństwami minionego dnia. Modlitwa rodzinna to także sposób nauczania młodszych o znaczeniu wiary w ich życiu. Dzieci, które dorastają w domach, gdzie modlitwa jest powszechną praktyką, uczą się już od najmłodszych lat zaufać mi, szukać mojej obecności i rozumieć, że w każdej sytuacji mogą na mnie liczyć. Drogie dzieci, nigdy nie lekceważcie mocy modlitwy w waszych domach. To wiąże was ze sobą, to siła, która was chroni i światło, które prowadzi wasze drogi. Poprzez modlitwę macie możliwość wzrastania razem, nie tylko jako rodzina, ale jako część mojej wielkiej rodziny. Drogie dzieci, pragnę porozmawiać z wami o jednym z najszlachetniejszych czynów, jakie można praktykować w waszych domach. Przebaczeniu. Przebaczenie to nie tylko akt miłosierdzia wobec drugiej osoby, ale także niezbędny krok do uzdrowienia własnych serc i utrzymania pokoju w waszych rodzinach. Dom powinien być miejscem miłości i bezpieczeństwa, ale jako istoty ludzkie jesteście niedoskonali i czasami popełniacie błędy. Ostre słowa mogą być wypowiedziane, błędne decyzje mogą być podjęte, a zachowania mogą ranić tych, których najbardziej kochacie. To wtedy przebaczenie staje się kluczowe. Przywraca harmonię i odbudowuje mosty, które mogły zostać uszkodzone przez nieporozumienia.
Proszę, abyście nie chowali urazów jedni do drugich. Urazy są jak ciężkie kamienie w waszych sercach, które nie tylko was ranią, ale również osłabiają więzy, które was łączą. Kiedy wybieracie przebaczenie, decydujecie się uwolnić te kamienie, pozwalając waszym sercom być lekkimi i wolnymi, aby móc kochać bardziej pełnie. Przebaczenie w domu uczy również cennej lekcji wszystkich, szczególnie dzieci. One obserwują i wchłaniają wszystko, co widzą i słyszą. Gdy są świadkami przebaczenia w akcji, uczą się, że miłość jest silniejsza niż jakikolwiek błąd i że zawsze istnieje możliwość nowego początku. Wiem, że przebaczenie może być trudne, szczególnie kiedy rany wydają się głębokie. Ale nie musicie tego robić sami. Proście o moją pomoc, a będę z wami, oferując moją siłę i mój pokój. Pamiętajcie, że przebaczenie często zaczyna się od prostego aktu woli, od wyboru nie pozwolić, by błąd drugiej osoby definiował związek. Ważne jest również prosić o przebaczenie. Uznanie własnych błędów i szukanie przebaczenia u innych jest znakiem pokory i szacunku dla emocjonalnego dobra waszej rodziny. Ten akt nie tylko łagodzi sumienie proszącego o przebaczenie, ale również otwiera drogę do uzdrowienia i wzmocnienia relacji. Zachęcam was do codziennego praktykowania przebaczenia. Nie czekajcie, aż rany pogłębią się lub uraza urośnie. Bądźcie proaktywni w rozwiązywaniu konfliktów i w oferowaniu oraz szukaniu przebaczenia. Dom, w którym przebaczenie jest stałą praktyką, jest domem pełnym pokoju i radości. Drogie dzieci, edukacja duchowa dzieci. Maluchy uczą się i absorbują wszystko wokół siebie. To wielka odpowiedzialność, ale także przywilej. Prowadzić je ścieżkami wiary, ucząc ich o miłości, współczuciu, prawdzie i sprawiedliwości. Rozpoczęcie tej duchowej podróży we wczesnym etapie życia dziecka wzmacnia jego korzenie i daje solidny fundament, na którym może budować resztę swojego życia. Tak jak żywicie ich ciała, aby rosły mocne, tak również musicie odżywiać ich duchy, aby mogły rosnąć mądrze i pełne miłości. Włączajcie dzieci w praktyki wiary w rodzinie. Niech uczestniczą w modlitwach, czytaniu świętych pism, czy w momentach medytacji i wdzięczności, pozwalając im brać udział i rozumieć znaczenie tych rytuałów. Poprzez te doświadczenia nie tylko uczą się o mnie, ale także o tym, jak łączyć się ze mną i z innymi na głębszym poziomie. Jest również kluczowe, abyście żyli wartościami, które uczycie. Dzieci obserwują i naśladują. Jeśli widzą miłość, cierpliwość i dobroć w waszych działaniach, to właśnie tego nauczą się wyrażać w swoim własnym życiu. Wasz przykład jest najpotężniejszą lekcją, jaką możecie zaoferować. Uczenie dzieci modlitwy jest dawaniem im wiecznego daru. Modlitwa to rozmowa ze mną. Czas na wyrażenie ich obaw, pragnień i wdzięczności. Poprzez modlitwę uczą się szukać u mnie schronienia i siły, a to jest coś, co będzie im towarzyszyć przez całe życie.
Angażujcie je w działania, które kultywują ich duchowy rozwój, takie jak lekcje szkoły niedzielnej, grupy młodzieżowe czy projekty służby społecznej. Te działania nie tylko wzmacniają lekcje wiary, ale także uczą o społeczności, służbie i trosce o innych. Drodzy rodzice i opiekunowie, zadanie duchowego wychowania dziecka jest jedną z najszlachetniejszych misji, które możecie podjąć. To dzięki waszym kochającym wysiłkom przyszłe pokolenia mogą rosnąć nie tylko w posturze, ale w łasce i mądrości. Pamiętajcie, że ziarno zasiane dziś w sercu dziecka jest lasem jutra. Pielęgnujcie te nasiona z miłością i oddaniem, a zobaczycie piękny las kochających dusz, sprawiedliwych i mądrych, który wyrośnie. Ukochane dzieci, chcę mówić o świętej roli, jaką rodzice odgrywają jako duchowi przewodnicy w swoich rodzinach. Wy, rodzice, jesteście czymś więcej niż opiekunami. Jesteście pierwszymi i najbardziej wpływowymi nauczycielami wiary i moralności dla swoich dzieci. Odpowiedzialność, którą na sobie dźwigacie, jest wielka, ponieważ przez wasze słowa i czyny macie moc kształtowania nie tylko teraźniejszości, ale i wiecznej przyszłości waszych dzieci. Jako duchowi przewodnicy, waszym pierwszym obowiązkiem jest być przykładami wiary. Pokażcie dzieciom, jak żyć życiem odzwierciedlającym wartości, w które wierzycie. Bądźcie przykładami dobroci, cierpliwości, rzetelności i miłości bliźniego. Pamiętajcie, że oczy dziecka zawsze obserwują, a uszy zawsze słuchają. Przykład, który dajecie, może mówić głośniej niż jakiekolwiek słowo. Zachęcajcie duchową ciekawość waszych dzieci i bądźcie gotowi odpowiedzieć na ich pytania z miłością i cierpliwością. Duchowa podróż jest pełna wątpliwości, a jako przewodnicy musicie być gotowi podążać u ich boku, poszukując razem głębokich prawd życia. Wzywajcie moją obecność w waszym domu. Niech modlitwa i studiowanie pism stanie się powszechną praktyką w waszej codziennej rutynie. Robiąc to, tworzycie środowisko, w którym duch może się rozkwitać, gdzie pokój i boska mądrość mogą wypełnić każdy kąt waszego domu. Jest również istotne, abyście nauczali swoje dzieci o znaczeniu wspólnoty duchowej. Prowadźcie je do zgromadzeń lub grup, gdzie mogą uczyć się od innych, gdzie mogą znaleźć mentorów i przyjaciół, którzy dzielą ich wiarę i wartości. Te wspólnoty są rozszerzeniem waszych domów, miejscami, gdzie wasze dzieci mogą widzieć i doświadczać wiary w działaniu. Uczcie wasze dzieci, aby były światłem w świecie. Pokażcie im, że każdy akt dobroci, każde słowo pocieszenia, każdy gest współczucia robi różnicę. Instruujcie ich, aby nie chowali swojego światła pod korcem, ale by świeciły jasno, aby inni mogli zobaczyć ich dobre uczynki i chwalić Ojca Niebieskiego.
Ukochani rodzice, macie boską misję. Z miłością, modlitwą i poświęceniem prowadźcie swoje dzieci drogami prowadzącymi do prawdziwego szczęścia i spełnienia duchowego. Zawsze bądźcie świadomi głębokiego wpływu, jaki wasze działania i wybory mają na młode dusze, które Bóg powierzył pod waszą opiekę. Moi ukochani dzieci, pragnę porozmawiać na temat tego, jak radzić sobie z przeciwnościami razem jako zjednoczona rodzina pod moją łaską. W życiowej podróży napotkacie wyzwania i przeszkody, które mogą wydawać się nie do pokonania. Jednakże, kiedy stawiacie czoła tym trudnościom razem, wzmacniacie więzy, które was łączą i pokazujecie siłę wspólnie dzielonej miłości i wiary. Chcę, abyście wiedzieli, że w każdym wyzwaniu jestem z wami. Moja obecność jest stała, nawet w najbardziej burzliwych burzach. Gdy czujecie się zagubieni lub zniechęceni, szukajcie mnie w modlitwie. Będę tam, aby zaoferować pocieszenie, kierunek i przede wszystkim nadzieję. Przeciwności losu mają sposób na ujawnienie prawdziwej esencji każdej osoby. W takich chwilach istotne jest, abyście się wzajemnie wspierali, ofiarowali sobie siłę i utrzymali jedność bez względu na okoliczności. Pamiętajcie, że rodzina, która razem się modli i stawia czoła przeciwnościom, pozostaje razem. Wasza zbiorowa wiara stanie się tarczą, a wzajemna miłość będzie światłem, które poprowadzi was przez ciemność. Nauczam was również szukać mądrości w wyzwaniach. Każda trudność to szansa na wzrost, naukę i dojrzewanie duchowe. Pozwólcie, aby każde doświadczenie uczyło was i kształtowało. Dzielcie się swoimi lekcjami i spostrzeżeniami i zobaczcie, jak każda przeciwność może przynieść cenne lekcje do waszego życia. Nie zapominajcie również o świętowaniu zwycięstw, choćby były małe. Każda pokonana przeszkoda to zwycięstwo, które zasługuje na uznanie i świętowanie. Te celebracje wzmacniają waszą wdzięczność i odnawiają energię do stawienia czoła przyszłym przeciwnościom. Proszę, abyście pielęgnowali cierpliwość i wytrwałość. Podróż może być długa i odpowiedzi na wasze modlitwy mogą nie nadejść natychmiast. Ale z cierpliwością, pewnością mojej wiecznej obecności i bezwarunkowym wsparciem, jakie macie dla siebie, znajdziecie siłę, by kontynuować marsz naprzód. Ukochani, stawcie czoła każdemu wyzwaniu jako rodzina, wiedząc, że razem możecie pokonać wszystko. Zaufanie, wiara i miłość to wasze największe bronie w czasach przeciwności. Używajcie ich dobrze, a zobaczycie, że żadna przeszkoda nie jest zbyt wielka, by jej nie przezwyciężyć, kiedy jesteście razem. Drogie dzieci, mówię wam o dwóch z najcenniejszych wartości, które możecie pielęgnować w swoich rodzinach. Miłość i wzajemny szacunek.
To fundamenty, na których buduje się prawdziwie harmonijny i szczęśliwy dom. Kiedy są praktykowane konsekwentnie, miłość i szacunek przeplatają się, tworząc środowisko, w którym każdy członek rodziny czuje się doceniony, bezpieczny i zrozumiany. Kochajcie się wzajemnie głęboko i autentycznie. Nie tylko słowami, ale czynami i prawdą. Miłość jest cierpliwa, miłość jest życzliwa. Nie zazdrości, nie przechwala się, nie jest wyniosła. Nauczam was, że prawdziwa miłość jest altruistyczna, zawsze gotowa służyć i wspierać bez oczekiwania niczego w zamian. Wzajemny szacunek jest równie ważny. Szanujcie swoje różnice, świętujcie indywidualność i uczcie się od różnorodności każdego z was. Kiedy szanujecie opinie, uczucia i potrzeby nawzajem, tworzycie atmosferę akceptacji i pokoju. Szacunek zaprasza każdego do przyczyniania się do dobrego samopoczucia rodziny, wzmacniając poczucie przynależności i osobistej ważności. Zachęcam Was do praktykowania empatii, starając się zrozumieć i podzielić uczucia innych. Empatia to most, który łączy serca i leczy podziały. Pozwala Wam zobaczyć świat oczami drugiej osoby, wzmacniając emocjonalne więzi i promując głębsze zrozumienie. Nakłaniam Was również do wzajemnego przebaczenia. Przebaczenie to akt miłości i szacunku, który uwalnia nie tylko osobę przebaczaną, ale także przebaczającą. To wyzwolenie od dawnych żalów, oczyszczenie waszego domu i serc, pozwalając miłości i szacunkowi na ponowny rozkwit. Pielęgnujcie zwyczaj wyrażania wdzięczności i uznania. Małe gesty podziękowania mogą robić wielką różnicę w codziennym życiu. Bądźcie wdzięczni za rzeczy, które wasi bliscy robią, za ich obecność w waszym życiu, za wspólne radości i za wyzwania, którym stawiacie czoła razem. Proszę, abyście utrzymywali otwartą i szczerą komunikację. Komunikujcie się jasno i z miłością, zawsze gotowi słuchać i odpowiadać z uprzejmością. Skuteczna komunikacja jest kluczowa dla utrzymania miłości i szacunku, unikając nieporozumień i urazy. Ukochani, kultywując wzajemną miłość i szacunek, tworzycie dom, który jest nie tylko miejscem zamieszkania, ale schronieniem, w którym każdy członek rodziny może naprawdę rozkwitnąć. To jest dziedzictwo, które mam nadzieję, że zbudujecie razem. Drogie dzieci, teraz przemawiam do was, aby mówić o twierdzy wiary, zwłaszcza w momentach kryzysu. Burze życia są nieuniknione, przychodzą w postaci strat, wyzwań i niepewności. W tych chwilach bardziej niż kiedykolwiek ważne jest utrzymanie wiary, nie jako dalekiego pojęcia, ale jako żywej i aktywnej rzeczywistości w waszym życiu.
Wiara to fundament, na którym możecie zbudować odporność i znaleźć siłę, aby kontynuować. To światło świecące w ciemności, latarnia prowadząca, gdy droga przed wami wydaje się niepewna. Z wiarą każdy krok, choćby drżący, jest krokiem w kierunku nadziei i odnowy. Zachęcam wszystkich do oparcia się na wspólnej wierze, którą dzielicie. Zbierajcie się na modlitwie. Szukajcie mojej obecności i mojego słowa. Modlitwa wzmacnia ducha i uspokaja umysł, zapewniając pokój, który przekracza ludzkie zrozumienie. Łączy was jako rodzinę, tworząc duchową nić, która niełatwo się zrywa. Pamiętajcie o historiach wiary z przeszłości, zarówno tych osobistych, jak i tych opowiadanych w świętych pismach. Te historie są świadectwami mojej miłości i mojej mocy. Służą jako przypomnienie, że niezależnie od tego, jak wielki jest kryzys, moja wierność i pomoc są niezawodne. Bądźcie także źródłami wiary dla siebie nawzajem. Wzmacniajcie się, podtrzymujcie w miłości i prawdzie. Gdy jeden z was osłabnie, niech inni będą tam, aby ofiarować wsparcie i przypomnieć o obietnicach, które macie we mnie. Współdzielona wiara jest potężną siatką, która może ocalić każde upadające serce. Ponadto zachowajcie aktywną wiarę poprzez działania. Bądźcie rękami i nogami, które manifestują moją obecność na świecie. Pomagajcie sobie nawzajem i rozciągnijcie tę pomoc na społeczność. Służba bliźnim nie tylko łagodzi czyjeś cierpienie, ale także wzmacnia waszą własną wiarę i odnawia ducha. Nie traćcie nadziei. Nadzieja to nieodłączna towarzyszka wiary. Patrzy w przyszłość z błyszczącymi oczami i sercem pełnym oczekiwań. Z nadzieją każde wyzwanie jest tymczasowe, a każdy problem ma rozwiązanie. Pielęgnujcie niezachwianą nadzieję, która trwa pomimo okoliczności. Ukochane dzieci, w czasach kryzysu wasza wiara nie tylko was podtrzymuje, ale również może stać się potężnym świadectwem dla tych dookoła. Zachowajcie tę wiarę żywą, aktywną i centralną w waszym życiu. Jest to klucz nie tylko do przetrwania, ale do kwitnienia, niezależnie od tego, z czym się zmierzacie. Moi drodzy dzieci, jestem niezmiernie wdzięczny, że poświęciliście ten czas, aby posłuchać przesłania, które dla was przygotowałem. Dziękuję każdemu, kto dołączył do nas dziś i proszę, abyście kontynuowali rozpowszechnianie tych słów nadziei i miłości. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i udostępniać tego wideo, aby więcej serc mogło zostać dotkniętych i wzmocnionych. A teraz, dla tych, którzy dotrwali do końca, mam specjalną niespodziankę. W wideo, które pojawia się teraz na ekranie, ujawnię głębokie sposoby zastosowania dzisiejszych nauk w waszym codziennym życiu, oferując praktyczne narzędzia do wzmocnienia waszej wiary i rodziny jeszcze bardziej.
To treści, których nie chcecie przegapić, ponieważ oferują boskie wskazówki, które mogą przekształcić wasze relacje i pomóc wam poradzić sobie z wyzwaniami życia z większą mądrością i miłością. Więc kontynuujcie oglądanie, moi dzieci, i pozwólcie, by te słowa ukształtowały wasze serca i domy. Każdy krok, który robicie z wiarą, zbliża was jeszcze bardziej do pokoju i szczęścia, którego tak szukacie.